I godzina 18:27. I słoneczko. I słoneczko. 2 godziny. No, półtorej godziny do zachodu w oddali. Bażanty słychać. Kwitną wszystkie drzewa prawie leśne. Graby, brzozy. Kwitną czereśnie prawie w pełni. Obkwitają też w pełni mirabelki. Także kwiecień troszeczkę nadrabia kwitnienie, no ale takie pełne kwitnienie to będzie na początku maja, chociaż nawet na dzisiaj chyba zapowiadałem przymrozek. Także ten maj, tradycyjnie początek maja z przymrozkami będzie. A dzisiaj ostatni kwiecień. No i policjanci nie śpieszą się. Też nie wzywają mnie i mamy. To mam więcej czasu, żeby z mamą pogadać, odświeżyć mamę pamięć. No z mamy pamięcią, oj, kiepsko, bardzo kiepsko. No, to będzie ważne przesłuchanie. Z mamy pamięcią bardzo kiepsko.